Pam, pa da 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 dam, pa da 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 dam, pa da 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 dam. Guzio!
Cześć i witajcie widzowie w pierwszym, nie w pierwszym, w trzecim już odcinku sezonu, Jezus, którego? Drugiego odcinka z Matim. Tak, ja się tutaj zaopatrzyłem w kilka programów nowych, dzięki czemu już powinno się fajniej robić, nie będę ich wymieniał, bo przez to, że ostatnio wymieniałem. Czy ja w ogóle to ustawiłem? Chyba nie ustawiłem tego, prawo ja. Czekajcie, nie, to wyłączyłem, spoko. Ten, yy... Ale nie będę ich wymieniał, bo poprzednio to był mój błąd, bo sporo czasu straciłem. Niestety nie zaopatrzyłem się w dobrą nagrywarkę, więc nie mogę nagrywać dłużej niż dziesięć minut. Już raz próbowałem yy, jeden trik, ale skończył mi się on bardzo słabo. Yy, bo właśnie zmarnowałem trzy nagrania przez to.
No no właśnie, siemaneczko, ziomki.
Więc nie będę tego używał. Dobra. Tak, jest Mati, jest Mati z nami. Dobra, ja może wyłączę to F pięć.
Zrobię zaraz drzew.
Pójdziemy. Się fajnie, się fajnie na tej kamerze filmowej idzie. Dobra, dobra, nie będę się bawił kamerą filmową. Dobra, zaraz, zaraz. Um, F dziesięć. Nie ten F dziesięć, to coś coś zrobi chyba.
Oddaj mi!
Już wiedziałem.
Zniszczyłeś płytkę naciskową.
Tylko ekran komputera, powrót do gry. Co, co jest, gdzie jest twoje...
Zniszczyłeś płytkę naciskową, oddawaj.
A dobra, spoko, na kamerę. F dziesięć, o. Ja mam płytki naciskowej żadnej, czy mam? Nie, a mam, sorry. Nie. Powinno się teraz dropnąć, choć nie wiem. Łap, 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 łap.
Miam, miam.
Łap tę płytkę.
<laughs>
Dobra, ja to może to wyłączę, to dziwne coś funkcyjne F jeden. Już, dobra. Chłop mi się zepsuł, dobra. No ogólnie tutaj, jak widzicie, naprawiliśmy naszą wyspę.
No kurde, mówię tylko.
Mati, nie przeklinaj na nagraniu. No ale to jest przekleństwo. Co prawda my za nie nie płacimy.
Co?
Co tu się stało z koblem?
Masz kobel?
Jeszcze nie wiem. Coś się rozwaliło. Tak. Nie. Czy mam? Nie. Nie mam nawet kilofa, bo gdzieś go zostawiłem, tylko teraz zapomniałem gdzie. Ty możesz pokopać dwa koble w generatorze, Mati czyni honory. Napraw to. <coughs> Nie tykaj moich itków, nie dotykaj, nie wolno, nie wolno. Mati, byłeś bardzo, jesteś bardzo niegrzecznym Mateuszem.
Zdedałem! No ale oddaj moje ity!
Y, nie, nie, nie. Hehehe, będzie twoje.
No są moje itki, wiem!
Nie ma ich. E, widziałeś ten? Tutaj, patrz, patrz, patrz. E, te. Było coś takiego, ten Clear Luck, Remove trzydzieści dziewięć M items. Czyli usunie to trzydzieści dziewięć itemów.
Są!
Co dwadzieścia sekund, co, co dwie minuty są usuwane wszystkie itemy na, na całej mapie.
No oddaj mi je!
Więc ich nie ma.
To są moje, właśnie spodnie moje!
Zostały usunięte. Nie ma ich. Czekaj, no chyba, że... Zaczekaj.
No oddaj wszystko!
A to są... Aha, no to może jeszcze zdążymy wciągnąć, tylko łap.
No oddaj wszystko, no!
Oddałem, zaczekaj, ja muszę się ubrać, wolnego, stary.
Napierśnik był mój.
Czekaj, ja się tylko ubiorę.
Nie. Miałem mieczyk. Budki miałem.
Napierśnik. Tak, napierśnik budki, to akurat prawda.
Hełm miałem. Mieczyk.
Budki. Ten mieczyk.
Jeszcze? Tak, dobrze.
Łopata.
Jeszcze.
To. Zrobiłem, nie wiem. Dropnij się. To wszystko.
Dobra.
A miałeś dużo bezsztyka, zapomniałem.
I jeszcze. Jeszcze był ten. Yy, brakuje kilof.
No to już. Chyba wszystko. A co? Zaczekaj. A dobra. A ja myślałem, że twój znalazłem, czyli jednak znalazłem twój.
<laughs>
Dobra, okej. Mati, zaraz mi się czas na nagrywanie z tym moim genialnym bandikam kończy, więc ja może robię...
A! Prawie spadłem.
No nie kop, nie kop, nie kop, nie wolno. Nie wolno. A teraz weź to napraw, geniuszu. Zaraz, zaraz, dobra. Widzowie, ja robię króciutkie cięcie, powrót do gry. Zaraz, oj, dobra, nie będę robił króciutkiego cięcia, bo zrobię genialnie jako stację, przesułem parę nagrań. Okej. Spoko.
Już idę na Verteza, poczekaj, zalepię dziurki.
Tam, y, escape, dobra. O. Rozłącz. Mati, chodź na Verteza.
Piesek! O! Kuba! Kuba!
Dlaczego uj mi wyszło, skoro wpisałem zaloguj?
Tak, tak.
No i gdzie ty jesteś? Na jakim hubie?
Piesek, piesek kupa? Tak głośno się drzesz, że aż echo słychać w moim mikrofonie, wiesz?
A, nie bij mnie, nie bij! Ty... Nie chodź na mój hub!
W ogóle w hubie można siedzieć.
Na mój hub!
Normalnie wyjąć i siedzieć. To czekaj. Ja jestem na ukośnik hub.
No jestem.
Na hubie piątym. Na hubie piątym, chodź na hub piąty.
Jestem.
Czekaj, wiesz co? Mniejsza. Chrzanić huby, chodź na hub piąty, bo ja się właśnie tam tepłem. Też się tepnij. Dobra, to chodźmy w takim razie na szybko, coś muszę wybrać.
Nie ma mleczka, przystań dwa.
Na Skywars. Na Skywars. Skywars są najlepsze. Myślę, że jedną arenkę.
Nie ma wody.
Sorcowo są, są synchronizowane moje dwa urządzenia do nagrywania i tego, i tego.
Eee, przystań dwa.
Teraz czekaj. L, won, miecz.
Nie ma ciebie.
Chodźmy ten ukośnik kraj. Chodźmy w takim razie na mleczko przystań dwa.
No nie! Mój się nie zaczyna w ogóle. A, nieźle!
Fuj, woda przystań dwa.
Źle wszedliśmy!
To przed chwilą było mleczko, teraz jest woda.
No, bo to trzeba zmienić Skywarsy!
Chodźmy na przystań dwa, mniejsza.
Pod serwer!
Ja też idę.
No ale... Chłopcz!
Ładowanie.
Aha.
Ładowanie. Ładowanie.
Ale to się nie liczy jaki hub, to serwer Skywarsów i daje.
siedem, sześć, pięć. No to jesteś na przystań... No na przystań... O co chodzi, że zmienić? Ale ja mówiłem, że na hub piąty. No to coś ty mówił, że...
Już jestem. Jaka? Eee, blablabla. Western jeden. Jestem.
No to po co mi kazałeś wchodzić na ten sam hub?
Widzę cię!
My tylko czas marnujemy. Wiesz co?
Obróć się, no!
Um, nie chcę nic mówić, ale mój Bandicam już mi każe kończyć.
O!
Wiesz co, chodźmy na Skywars dwanaście, bo jest taki śmieszny węgielek tam. Skywars dwanaście chodźmy. Przynajmniej ja mam węgielek.
Steve'a!
Może ty nie masz tak czy owak, ja mam tam węgielek, więc chodźmy na Skywars dwanaście. A Skywars dwanaście. Okej, spoko, no to teraz szybko. Szybko jakaś arena, jakaś arena. Blablabla. Ten. A Western jeden. Dobra, ja się, la się laczę. Się la jest, łącze jest. Jest. dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy. Please.
Mi podaruj!
O, cześć.
Tak, tutaj mam skiny działają, więc ja bynajmniej powinienem mieć swojego skina. Oczywiście nie. Nie mam nadal tego dziwnego jakiegoś, nie powiem co, bo nie chcę klnąć na nagraniu. Steve'a to nie jest Steve, to jest Steve bez głowy, patrzcie. Czy Steve'y, czy Steve'y normalnie mają pustkę w głowie od tyłu, jak się patrzy? Nie, chyba nie. Ała, dobra, okej.
Masz? Masz jakieś deski?
Okay. A Mati ma już Ironmana, czyli tylko Matiemu się prawidłowo załadował.
No to dawaj, chociaż sztylet piromana.
Jak wiecie, ja mam Alexa, przypominam. Wow. Mam tego ziemniaczora, mogę komuś go podarować. Wow, mam, mam Master Seeda.
No mi nie chodzi o miecz, mi chodzi, żebyś mi zrobił tu mostek.
Dobra, ale ty jesteś ze mną w sojuszu, ja bym chciał wrogowi podarować, żeby też, bo to jest trujący. Ała, utknąłem. To jest trujący ziemniaczor, więc że wróg pomyśli, jej, najem się, ale naprawdę się otruł.
No to da, to, to po,
Więc nie jest, bo ty jesteś przyjaciel, nie wróg. Wow. Co to, jak się to miecz... Nie mam za to sztylet Piromana. Wow. No. Sztylet Piromana jest za dobry. Dam ci dwa słabe miecze. Czekaj, chodź na moją wyspę. Cho... Czekaj, ale ja nie mam nic na mostek, czy mam coś? Mam pięć biblioteczek i mam cztery... P S widzowie, P S widzowie, ja muszę zaraz skończyć nagranie, tak. Mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek, że może audio będzie lepsze. Mój Bandicam mi każe zaraz kończyć, a zatem trzymajcie się i cześć.